Jak wprowadzić zapis V A T za zakup paliwa w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? W programach księgowych linii InsERT nexo oraz nexo PRO z łatwością wprowadzisz zapis w ewidencji V A T zakupu dotyczący eksploatacji pojazdu. Jeżeli chcesz szybko wprowadzić V A T z tytułu zakupu paliwa, przejdź do ewidencji V A T zakupu i kliknij w Dodaj Zakup prosty. Podaj numer faktury, wybierz klienta i ustal datę. Następnie w polu pojazd wybierz auto, dla którego wprowadzasz zakup paliwa. Możesz posłużyć się instynktem lub wybrać pojazd z listy, klikając klawisz F dwa. Zwróć uwagę, że program automatycznie dobiera ustawienia dotyczące eksploatacji pojazdu oraz procent ujęcia wydatku w kosztach. Podaj wartość wydatku, a następnie naciśnij klawisz Enter. Zapis automatycznie zmienia się na złożony. W przypadku pojazdu z częściowym odliczeniem V A T wartość wydatku jest automatycznie rozbijana na część odliczaną i nieodliczaną. Warto wiedzieć, że wynika to z domyślnych ustawień w parametrach eksploatacji pojazdów w module Konfiguracja. Koszt eksploatacji wykazany na formularzu jest wyliczany na podstawie ustawień kartoteki pojazdu, a jego wartość zostaje przeniesiona do K P I R w przypadku zadekretowania zapisu.